Bransoletki gotowe?
Tak.
Więc kochanie, powiedz mi, co dzisiaj będziemy składać na wizji?
Aparat.
Wow! Zrobimy recenzję aparaciku.
Tak.
High five. Aparat jest dostępny za bodajże 2000 punktów.
Tak.
Tak? Na lego.com?
Tak.
Ok, czyli jeżeli uzbieracie 2000 punktów, można było wymienić, nie wiem czy jeszcze można wymienić na taki gifcik, czyli po prostu aparacik. A ile jest części, kochanie?
1, 7, 9.
179 części. Pięknie czytasz.
Wow. To będzie.
Co to będzie, co to będzie? Nic więcej nie ma, zobacz.
A mamy jeszcze naklejki chyba na nim.
Nie, nie ma naklejek w tym zestawie, kochanie. I teraz musimy szybciutko złożyć.
Tak.
Jak będzie szybko na filmiku składanie? Czyli my widzimy się za 60 sekund. Wystarczy nam?
Tak.
Wystarczy. High five. Jej.
Ło, klisza jest bardzo trudna.
Trudna jest klisza?
Nie.
No to składamy. Ty składasz kliszę.
Tak.
Tutaj jest niespodzianka. Jaka niespodzianka jest w środku?
No.
<gasps> Klisza wypadła.
Sama.
<laughs> Sama wypadła klisza. Czyli klisza to jest taka retro karta SD, tak?
A jak tak zrobisz?
Zapisująca zdjęcia.
Tak. Tak, tylko zdejmiemy.
To na pewno tą stroną? O tak.
Jest dobrze.
Wkładamy kliszę. Super.
Tak. Żartowałam, że to się ustawia tryby.
Do nagrań.
To jest zakrzywienie migawki.
A gdzie się robi zdjęcia? Ach, tym czerwonym. To się patrzy, tak? Tak się robi. Tak. Pstryk! I mam misi zdjęcie. Jeszcze raz. Pstryk! Trzeba wyciągnąć kartę, kliszę trzeba wyciągnąć, bo pękła. Wkładamy inną kliszę. Ustawiamy ustawienia ładnego zdjęcia portretowego. I pstryk! Do następnego wideo!
Do następnego wideo! Subujcie nasz kanał!